Myślę, że jesteśmy po pierwszym okresie transferowym, gdzie zawodnicy albo zmienili barwy klubowe, albo przedłużyli swoje kontrakty z dotychczasowymi klubami. Myślę, że warto podsumować ten okres pod względem zmian, które zostały wprowadzone pod koniec sezonu czy po sezonie. Mam na myśli przede wszystkim usunięcie kalkulowanej średniej meczowej, czyli K S M-u, jak i wprowadzenie regulaminu finansowego. To wydawało się, że wpłynie w pewien sposób na transfery, na zmiany barw klubowych przez zawodników. A czy wpłynęło? Chyba nie do końca. Na pewno jeśli chodzi o K S M, to tak jak wydawało mi się i tak faktycznie się stało, dopro-, doprowadziło to do sytuacji normalnej, która powinna obowiązywać od zawsze, czyli zawodnicy najlepsi powinni spokojnie znajdować miejsce w Speedway Ekstralidze, w tej najwyższej lidze rozgrywkowej w Polsce, a ci gorsi niestety muszą sobie radzić w niższych ligach, a nie tak jak było dotychczas, że zazwyczaj ci, którzy mieli słabszy sezon za sobą, byli bardziej rozchwytywani przez kluby niż ci najlepsi zawodnicy. Troszkę dziwnie, a nawet zabawnie brzmią słowa tych, którzy bardzo upierali się nad tym K S M-em, aby on został. Słyszeliśmy jeszcze niedawno, wszystkie kluby praktycznie Speedway Ekstraligi mówiły, że K S M musi być, K S M pozwoli im zaoszczędzić, K S M wyrówna ligę, a już widać, że K S M, brak K S M-u doprowadził do tego, że faktycznie zawodnicy muszą troszkę zejść na ziemię, bo, bo jest ich wielu, drużyn niewiele z kolei, bo mniej niż w ubiegłym roku, więc tych zawodników jest naprawdę wystarczająco dużo, żeby obsadzić wszystkie drużyny Ekstraligi. Co do drugiej kwestii, jeśli chodzi o regulamin, czyli regulacje finansowe, jesteśmy też po pewnym okresie już rozmów zawodników z klubami, klubów z zawodnikami, składają sobie nawzajem różnego rodzaju oferty i można na dzień dzisiejszy powiedzieć, że też tutaj zawodnicy nie, nie wykazują jakiejś e, dużej obawy, wydaje mi się, bo e, regulamin regulaminem, to co ma być zaoferowane, to, to jest, e, nie do końca zgodnie z regulaminem finansowym. Zawodnicy podpisują więcej umów sponsorskich ze, z firmami, które są wskazywane przez kluby, więc ci zawodnicy, którzy mają zarabiać określone pieniądze w tych kontraktach, zarabiają. Kluby same wykazują się tutaj du-, dosyć dużą twórczością i, i mają wiel-, wielki wachlarz możliwości i propozycji dla zawodników. Jeśli ten sponsor okaże się nie do końca wiarygodną firmą, to zawodnik będzie miał wtedy problem, ale to już zawodnicy muszą w własnych jakby szeregach decydować. Kolejnym gorącym tematem, mimo chłodnej aury już na zewnątrz, jest oczywiście zakaz startu zawodników startujących w Grand Prix w Mistrzostwach Europy. Można byłoby więc na ten temat machnąć ręką, bo dotyczy to tylko czwórki zawodników Tomka Golloba, Nickiego Pedersena, Andreasa Jonssona czy Emila Sajfutdinowa. To oni w tej chwili czują się najbardziej pokrzywdzeni. To oni wspólnie podpisali się pod pismem wyrażającym swój mocny sprzeciw. Sam wysyłałem ten list do Międzynarodowej Federacji i do wszystkich instytucji, które są zainteresowane tą sprawą, jak i do wszystkich dziennikarzy świata żużlowego, nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. Duży odzew po tym liście i do dzisiaj ciężko mi się tak naprawdę ogarnąć z tymi wszystkimi pismami dziennikarzy, pytaniami dziennikarzy z całej, z całej Europy. Są mocno poruszeni tą sprawą. Zakazuje się komukolwiek tak naprawdę udziału w imprezie, która jest bardzo prestiżowa dla nich. Zakazuje się im i uniemożliwia zdobycie tytułu czy medali w Mistrzostwach Europy. To jest nie do pomyślenia w innych dyscyplinach, kiedy terminy nie kolidują ze sobą, kiedy można spokojnie objechać wszystkie te imprezy i Grand Prix, i Mistrzostwa Europy, kiedy jedna impreza drugiej zupełnie nie, nie przeszkadza. Kiedy też oczywiście, mając na uwadze, zawodnicy na co dzień startują w kilku ligach świata, więc nic nie stoi na przeszkodzie, aby zawodnicy brali udział jednej soboty w Grand Prix, a następnej w Mistrzostwach Europy, zwłaszcza że tych turniejów o tytuł Mistrza Europy jest tylko cztery. Temat nie do końca jest jeszcze zamknięty. Kilka dni temu otrzymałem odpowiedź od prezydenta Europejskiej Federacji przy, przy Międzynarodowej Federacji F I M, Włocha Vincenzo Mazzi, który trochę w tonie uspokajającym odpowiada zawodnikom, a na końcu stwierdza, że temat będzie zamknięty i decyzja będzie podejmowana ostateczna szesnastego listopada. Więc miejmy nadzieję, że do tego czasu coś uda się w tej sprawie zmienić i stanowisko Międzynarodowej Federacji zostanie choćby lekko zmiękczone. Organizatorzy Speedway European Championship mocno pracują również z prawnikami, aby wpłynąć na Międzynarodową Federację i na ich decyzje. Jestem z nimi cały czas w kontakcie, jestem do dyspozycji, pomagam jak mogę. To, że zawodnicy w pewien sposób zmotywowali się i w ogóle podpisali się pod takim pismem sprzeciwu, to jest już duży sukces, bo oczywiście wszyscy sobie wyobrażamy, że Zawodnicy powinni tupnąć nogą, powiedzieć, że absolutnie nie będą startować w Grand Prix, jeśli będzie im wprowadzony zakaz startu w Mistrzostwach Europy, ale to, to nie jest takie proste wśród zawodników, jeśli chodzi o każdą sprawę. Są plusy i minusy tego, że sport żużlowy jest sportem, co by nie mówić, indywidualnym, nawet jeśli startuje się oczywiście najczęściej w jakichkolwiek drużynach, ale wiemy, że jednego dnia w jednym kraju, a kolejnego dnia w innym i, i tak naprawdę zawodnicy to indywidualności, posiadające swoje firmy, to są instytucje, zwłaszcza ci najlepsi zawodnicy świata, którzy mają swoje interesy i każdy z nich ma różne umowy sponsorskie, które też łączą dla przykładu ten spór sponsorów z rozgrywkami o tytuł indywidualnego mistrza świata, więc zawodnicy tutaj muszą mocno kalkulować i kalkulują, co im się tak naprawdę opłaca, żeby sobie tak naprawdę nie zaszkodzić. Chociaż wracając do samych zawodników, to ta czwórka podpisała się pod pismem sprzeciwu. Kiedy to pismo ujrzało światło dzienne, to oczywiście wszyscy czekaliśmy na rozwój wydarzeń, ale już kolejnego dnia Nicki Pedersen no, trochę dał argument Międzynarodowej Federacji, aby tutaj nie zmiękczać swojego stanowiska, bo dzień wcześniej Nicki Pedersen podpisuje się pod pismem sprzeciwu, następnego dnia mówi, że jeśli będzie musiał wybierać, to wybierze rozgrywki Grand Prix o tytuł mistrza świata, więc no, takie zachowanie jest troszkę niepoważne, bo to daje oczywiście argumenty tym, którzy podejmują decyzje do tego, żeby po prostu tego stanowiska i zdania nie zmieniać. Widzicie więc Państwo, z kim ja muszę współpracować. W nawiązaniu do rozgrywek o Mistrzostwo Europy mamy do Was pytanie związane z tymi rozgrywkami. Pytanie jest proste i banalne. Dotyczy moich startów w Mistrzostwach Europy i czy w ogóle zdobyłem medal Mistrzostw Europy, a jeśli zdobyłem, to gdzie to miało miejsce, w którym mieście i w którym roku. Dla trzech pierwszych osób, które w komentarzach pod blogiem wpiszą poprawne odpowiedzi, mamy trzy koszulki z moim autografem, z logo Betsafe, więc zapraszam do typowania, zapraszam do odpowiedzi.